W Sejmie pracuję w trzech komisjach. Komisji Gospodarki, Komisji do Spraw Unii Europejskiej i jestem wiceprzewodniczącym w Nadzwyczajnej Komisji do Spraw Energetyki i Surowców Energetycznych. W Sejmie przeprowadziłem jedną z najważniejszych ustaw tej kadencji, prawo energetyczne, tak zwany mały trójpak. Zapewnił on dopłaty dla odbiorców wrażliwych do rachunków energii, ale przede wszystkim obniżył koszty funkcjonowania przemysłu energochłonnego, wprowadził gaz na giełdę, 55% tego gazu wprowadził na giełdę i co bardzo ważne, powstała dzięki tej ustawie tak zwana energetyka prosumencka. Będziemy mogli produkować energię na własny użytek z OZE, a zarazem będziemy mogli odsprzedawać ją do sieci. Obecnie w Sejmie pracuję nad kilkoma ustawami. Pierwsza to tak zwana ustawa łupkowa, czyli nowelizacja prawa geologicznego i górniczego, umożliwiająca łatwiejsze, szybsze, skuteczniejsze sięgnięcie po gaz łupkowy w Polsce. Druga ustawa to obecnie ustawa o zapasach ropy naftowej i gazu, a co bardzo ważne, to także ustawa umożliwiająca hurtową i detaliczną sprzedaż gazu. Poseł sprawozdawca często występuje w tej roli. Jestem w pierwszej trzydziestce posłów w całym Sejmie, którzy występują jako posłowie sprawozdawcy. Mamy nieograniczony wówczas limit czasu, możemy prezentować problem, przedstawiać daną ustawę, bowiem to my, posłowie sprawozdawcy, najczęściej pracowaliśmy nad tą ustawą w specjalnej podkomisji. Ważne są interpelacje. To narzędzie pracy posła, który jest wynikiem realizacji postulatów różnych środowisk i indywidualnych osób, z którymi spotykam się w biurze konińskim oraz w biurach terenowych. Do tej pory złożyłem około 155 interpelacji. W momentach krytycznych najważniejsze są spotkania bezpośrednie z ministrami. Tak było podczas prywatyzacji obu kopalń, kiedy spotkaliśmy się z ministrem skarbu wspólnie ze związkami zawodowymi, którym dzięki temu spotkaniu udało się powrócić do stołu rozmów i wydłużyć ochronę dla górników pracujących bezpośrednio przy wydobyciu węgla do 3 lat. Węgiel brunatny jest dla mnie tematem numer 1 ze względu na miejsca pracy. Często zabieram głos z mównicy sejmowej, w komisjach sejmowych, a także wyjeżdżając za granicę, przekonując, węgiel brunatny jest najtańszym paliwem w Polsce, jest dzięki niemu konkurencyjna gospodarka, a efekty negatywne emisyjności można pokonać poprzez efektywne spalanie. Premier Donald Tusk zaproponował Europie Unię Energetyczną.
Unia energetyczna ma zrehabilitować węgiel, ma podnieść konkurencyjność gospodarki europejskiej, ale przede wszystkim zapewnić jej bezpieczeństwo poprzez uniezależnienie się od dostaw z Rosji. To bardzo ważna, chyba najważniejsza w tej chwili inicjatywa gospodarczo-polityczna ostatnich lat. A skoro o konkurencyjności, to przyglądam się gospodarkom tygrysów świata jako członek grupy bilateralnej Polska-Tajwan i przewodniczący grupy bilateralnej Brazylia-Polska. 26 maja 2014 rok, jesteśmy dzień po wyborach do Parlamentu Europejskiego. Dziękuję jako szef sztabu wyborczego Platformy w subregionie konińskim za to, że byliście Państwo i że poszliście do urn wyborczych i postawiliście na Platformę Obywatelską.